Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę.
No witaj, Dzionku! Zapowiadasz się wspaniale! Hej, VIP Pets! Dzień dobry! Gotowe na muzyczny festiwal? Na tańce! Tirli-ti-ti! Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love VIP Pets!
DJ Gwen.
Widzicie? Zakreśliłam wszystkie kapele, które chcę zobaczyć na festiwalu. Zaczynając od tej. Psia Farma.
Wolałabym coś weselszego. Słyszałaś o Mokio?
Marzy mi się coś, do czego można tańczyć. Didli, di, di, di. DJ Tan jest najlepsza. Bardzo modna. To są same sławy.
Udowodnimy ci, że teraz najmodniejszy jest trap.
Nieważne. Muszę zobaczyć DJ Tan.
Wybierasz się na festiwal?
Niezbyt przepadam za tłumem.
Ja kocham festiwale! Gdy byłem młody, cóż, młodszy, chodziłem na każdy festiwal. O.
To musiało być dawno, dawno temu, a do tego w odległej galaktyce.
Kiedyś byłem fryzjerem największych artystów świata.
Serio?
No tak, to właśnie ja wymyśliłem tapir. Swego czasu był wszędzie.
Tak, jasne. Pewnie wynalazłeś też prostownicę.
Tak jest, a teraz kupisz ją w każdym sklepie.
Jakie sławy czesałeś?
Lepiej spytaj, jakich nie czesałem. Kiedyś pokażę ci zdjęcia.
Muzyka trap może sobie tam być modna, ale ja za nią nie przepadam. Najważniejsze, że będziemy razem, nie?
W końcu jesteśmy VIP Pets, bez dramatów. A na finał wieczoru DJ Tan!
O tak! <laughs> Niczego nie widzę. Za dużo tu ludzi.
Ja coś tam widzę, głównie ludzkie nogi.
Powinnyśmy pójść pod scenę trapu. Może i nic nie widać, ale da się potańczyć.
A może tak pójdziemy coś zjeść?
Zaklepmy sobie miejsce na następny koncert.
Nie, mamy jeszcze sporo czasu i chcę coś zjeść, żeby nabrać sił na tańce.
A ja chcę wrzucić zdjęcie obiadu do internetu.
Na tych zdjęciach widać same nogi, Taylor. Znowu nie będziemy niczego widzieć.
Wiesz, nie będziemy niczego widzieć, jak po kilku tańcach zemdlejemy z głodu.
Przestańcie, wasze kłótnie mnie stresują.
Weźmy głęboki oddech. Denerwujemy się i to w niczym nam tu nie pomoże. Koniec! Muszę coś zjeść.
No dobrze. Skoro już się najadłyśmy i napiłyśmy ze źródełek, czy możemy wrócić na koncert?
Wolę iść na zakupy. Albo do Fabia. Może pójdziemy do Fabia?
To możemy zrobić później, a festiwal jest tylko dzisiaj.
Serce może by chciało, ale łapki mówią nie. Proponuję wypad do Central Pet.
Tak!
Albo chodźmy do kina.
No nie.
I wtedy mówię, dajesz czadu, ale nie miałem pojęcia, jak to trafi do ludzi. Mówili o tym przez lata.
I to ona pierwsza miała natapirowane włosy?
Dokładnie.
I to ty na to wpadłeś, tak?
Aha.
Cudownie! Pliska, opowiedz mi coś jeszcze!
Kojarzysz irokezy pankowców?
Teraz powie, że to on je wymyślił.
To ja je wymyśliłem. Parę lat temu odwiedziłem Londyn i tam...
Niczego nie zobaczyłam, za dużo tam ludzi. Oj, przez te koncerty moje włosy wyglądają jak siano. Fabio, pomocy!
Zapraszam.
Pora na fryzurkę. Tu, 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 tu.
Skąd ta smutna mina?
Widziałaś już swoją DJ-kę?
Nie miałam okazji. Gra na zamknięcie. Festiwal to porażka. Nie mam nastroju na koncertowanie.
Muszę coś poradzić, ale co? <gasps> Już wiem! Uczeszę cię koncertowo! Ta stylówka jest na specjalną okazję. Powiedzmy, że to taka fryzura, która spełnia marzenia piesków. FIF w pełni ekologiczna, ekskluzywna, sekretna receptura.
Serio?
Powiem tylko tyle, że to właśnie dzięki niej DJ Tan nadal spełnia się muzycznie.
To nie do wiary!
No właśnie.
DJ Tan?
Dokładnie!
Wujku, wiesz, że cię kocham, ale nikt nie wierzy w twoje bajki.
Co nam szkodzi?
CONCERT Style.
Coś czuję, że wyszło mi to lepiej niż kiedykolwiek.
Wow, kocham ten film.
Był rewelacyjny.
Widzicie to?
Super!
Pięknie.
Rety, wyglądasz świetnie.
Uf, uf, uf. No chodźcie, wracajmy na koncert.
Ale tam jest za dużo ludzi. Wszystko nam zasłonią.
Bez obaw, będzie dobrze. Chodźcie za mną.
Wygląda jak DJ Tan!
Ma takie same włosy.
To gwiazda.
Patrzcie, wszyscy robią nam przejście!
Dostaniemy miejsca w pierwszym rzędzie.
Po co on wymyśla te bajki? I gdzie jest ta prostownica? O! Wow, to wszystko była prawda! Ale szok!
Cóż, nie całkiem wszystko. Sukces DJ Tan wcale nie leży po mojej stronie.
Ale jak to?
Bo to jej zasługa. Ode mnie dostała tylko pewność siebie, tak jak Gwen. O.
Pierwszy rząd, ale czad! Ten włos to sztos! A my jesteśmy VIP Pets! <laughs> I love VIP Pets!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets! Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love VIP Pets!
Gwiazdorska stylówka.
Ach, to były czasy.
Czy używasz pucharu jako podręcznego lusterka?
Oj tam, oj tam. Chciałem go tylko odkurzyć. Wygrałem go, gdy jeszcze czesałem największe gwiazdy rocka. Zawsze dawałem im boskie stylówki.
Poważnie?
No jasne, chociaż teraz jestem stylistą dla VIP Pets, to kiedyś czesałem Johnny'ego Tupecika, Karlę Złotowłosą i wielu innych.
Cóż, dzisiaj będziesz mieć szansę, by uczesać kolejną gwiazdę.
Czyżby? Ale jak to?
A tak to!
O, ciekawe kto to, ale się cieszę!
Zaraz się przekonamy.
Dzisiaj moja kolej na odpakowywanie.
Do dzieła! Gwen!
To Gwen, DJ-ka wśród VIP Petów.
Spójrz na tę genialną gwiazdkę na jej oku.
Ma bardzo śliczne włosy. No to musimy dać jej niepowtarzalną fryzurę godną prawdziwej gwiazdy rocka.
Jasne, wujku, na pewno wpadniesz na coś po prostu genialnego.
A może by tak trochę ją...
I co?
Cichaj, młoda. Najlepsze pomysły nie przychodzą od tak do rękawa znikąd. Co ty tam robisz? Rozpraszasz mnie.
Oglądałam ostatni odcinek, w którym VIP Pets idą na superkoncert. Może to cię zainspiruje?
Eureka! Wymyśliłem! Wiedziałem, że wystarczy chwila skupienia i geniusz się odezwie. Zrobimy jej tę stylówkę, co w ostatnim odcinku, czyli rewelacyjny koncert style.
<laughs> Nie no, wujku, rozwalasz mnie. Pozwól, że jeszcze tylko sprawdzę, co nam będzie potrzebne.
No tak, do dzieła!
Do zrobienia tej fryzury potrzebujemy grzebyka, dwóch gumek, pasemka z super uroczą spinką, diademu i obruszki. Gdy mamy już wszystko, możemy zaczynać.
Na samym początku rozczeszemy jej włosy. Mają takie cudowne kolory.
To Pink Gwen, ekskluzywny kolor włosów VIP Pets.
Jest przepiękny. Gdy skończyliśmy czesać, rozdzielamy jej włosy na dwie równe części. O tak, przez środek główki. A teraz robimy wysokie kucyki po obu stronach, bez ociągania.
I zabezpieczamy je dobrze gumkami do włosów. Dobra, na razie bez trudności.
Tak, bułka z masłem. Każdy przyjaciel VIP Pets może sam tak zrobić. A teraz bierzemy to akcesorium z kosmykiem i doczepiamy do jednego z kucyków za pomocą spineczki.
To królowa DJ-ek, więc dajmy jej diadem.
Już się robi.
Ta stylówka rządzi! Na pewno zrobi furorę. Ej, co jest?
Czegoś brakuje.
Obruszki!
No właśnie. Wprost nieziemsko.
Patrz! Reszta przyjaciół przyszła towarzyszyć Gwen. Powinniśmy cyknąć fotkę na Instagrama.
A wiedziałaś, że codziennie przybywa mi obserwujących?
No jasne, wujku, w końcu jesteś głównym stylistą VIP Pets.
Racja!
Teraz uśmiech! I gotowe!
Ale co jest? O, co jest? Co się stało?
Znalazłam stare zdjęcia, które ci się spodobają.
Jakie? To moje zdjęcia z trasy koncertowej Johnny'ego Tupecika!
Świetnie, wujku, wyszliście genialnie, a stylówki są rewelacyjne.
Trzeba przyznać, że byłem niezły.
W końcu jesteś fryzjerem gwiazd, takich jak nasze słodkie VIP Pets. No rządzisz!
A, dziękuję. Z tobą wszystko jest dużo prostsze. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał Kitoons.
Trzymajcie się, przyjaciele VIP Pets, i do następnego!
Do następnego!
Ten włos to sztos! I love it best!